Nagrywa, ok. Witam wam w dzisiejszym um, vlogu. Będzie unboxing. Gdzie ja to schowałem? O. W sumie zacznijmy od tej mniejszej. To jest ze sklepu Motozone w Sopocie. Zamówiłem sobie różne rzeczy. Zacznijmy od tego. O. To są nakrętki na tablicę rejestracyjną. Ty, o, ale zajebiste, lepsze. O kurde. Myślałem, że będą gorsze, ale są sztos. Nice. dwanaście złotych jest takie coś. Jest sztos. Paragonik, wiadomo, z tego sklepu wyszło sto jeden złotych. Szczota do łańcucha. Właśnie miałem łańcuch zdjąć, ale nie umiem. <laughs> Dobra. Jest. U, to, a to. U, to dobra. To sobie zostawimy na koniec. O, to mamy lampę. Tylna lampa L E D, pasek stop, pozycja kierunkowskazy. Ok, to jest coś takiego. No i spoko. Tylko kurde, te pak... O ja pierdzielę. Te kabelki mnie martwią, jak ja to zlutuję. Będziemy się w przyszłości tym martwić. A tutaj są nakrętki na wentyle. Co to? To nieważne. A tu już nic nie ma. <laughs> Tylko bąbelki. To, to jest, to było najdroższe. Kurde, chociaż no, troszkę tak nieładnie się pogniotło. Jeśli się nie stłukły, to będzie sztos. Nie stłukły się. <gasps> Nie. Ja pierdzielę, one mają homologację. Jak zajebiście. Właśnie ja je zamówiłem i tak kurde. Myślę sobie. Nie wiedziałem, czy mają homologację. Ale najwidoczniej mają. Ja pierdzielę, ty. Kurde, ładniejsze niż się spodziewałem. Myślałem, że to będzie jakiś plastik fantastic, a to jest jakiś stop. Okej. Też to właśnie. Zapomniałem, zapomniałem jednej rzeczy zrobić. O kurde, ach, no się będę musiał bawić. Jeszcze przerywacz muszę kupić, ale powiem wam szczerze, że zapomniałem. Zapomniałem, jak to z tym przerywaczem jest. Do LEDów. No i dobra, to sobie otworzymy. O, pozwolę sobie użyć knajfa.
No z żywicy. Po praktykach. Dobra, tym się później pobawię. Kurde, to też sztos jest. No nie, no dobra, jednak to jest mega plastic fantastic, ale wykonanie to chyba za osiem albo dziewięć złotych. Plastic Fantastic, ale jest uszczeleczka na końcu. Jest, jest dobrze. Very good. I'm, I'm gratulating. Fajne produkty mają. Tego się najbardziej obawiam. No tak, przejdziemy do tego. Dobra, tutaj jest. O kurde, to by wypadałoby zdjąć. Co to jest? Już korzystam. Nie powiem, że nie. E, tutaj też. Tutaj mi wyniosło dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia. Oj, bym przejechał. Poza... O kurde, to już jest fajnie zapakowane. O. No, ciekawe. No i tak. Mamy to. To jest strzykaweczka. Zaraz wam powiem, o co chodzi. O, o kurde, to o, dwa kilo. Mamy utwardzacz i to. I mamy... O, mamy jeszcze patyczki. Więcej niż pięć sztuk. I mamy tutaj fiberglass, czyli... No to akurat to nie jest już jeszcze, ale to jest mata szklana. Bo będę robił siedzenie z włókna szklanego. Tu już nic nie ma. Dobra. Więc teraz e, szybka przerwa na akumulator. O kurde, myślałem, że to dłuższe są kable. Ale dobra. Powinno mieć z tym problem. O kurde. W sumie ty. Nie świeci tak źle. Zgaśmy to.
Nieźle. Nie jest źle. Jest ok. Teraz wiadomo, drugiego też trzeba sprawdzić. Ech, tylko go kurde nie chcę rozpakowywać. Nie wiem, czy to tak mogę spróbować, tylko żeby sprawdzić, czy działa. Dobra, działa. Pięknie działają. Normalnie lalunia. Teraz to trudniejsze. Ops. <clears throat> Teraz no, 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 no tego się boję, bo słyszałem opinie po prostu złe o tym produkcie. To jest schowane w rezerwacji. Trzeba to po prostu odkryć. O kur... <gasps> jak to mocno świeci! A w sumie to jest stop, nieważne. <clears throat> Więc tak. Czerwo... Czerwony to stop. Ja sobie później to zapiszę po filmie. Czerwony stop. To jest migacz. W moim przypadku będzie prawy. I teraz. Okej, dobra. Żółty, zielony kierunkowskazy. Czerwony stop. Biały <clears throat> mijania. Czy tam jak się to nazywa? Okej. Szczerze myślałem, że będzie gorzej, ale jest dobrze. Naprawdę. Jest dobrze. To jest fajne. Szczerze, bardzo udany zakup. Naprawdę. Jestem zadowolony.